Nie chodzi.
Otwórz buzię.
Wypluj skorupy, a resztę wpierdol.
Otwórz buzię.
Połknij go! Mama!
No, skorupy wypluj, no. Przegrałeś 50 zł, ja pierdolę.
Przegrałeś 50 zł. Otwórz buzię.
Ja pierdolę.
Wygrałeś to?
Stawcie go!
Źle zrobił. Pobiegł na boisko, to by go nie dogonili. Dobre buty do biegania ma to.
Wszystko ktoś nagrał, czy nie? I na YouTube'a będzie hit. Ja to do stonogi wysyłam!
Ale nie mogę teraz gadać, bo właśnie nagrywam awanturę ze strażą miejską, jak tutaj chłopaczka duszą.
O kurwa, jakie chuje.
Na razie.
Nie no, silniej odważnie.
Jakby tu kamery tego nie było. O!
To może też zadzwonić.
No, zesrać się i pierdnąć.
No ale co zesrać się i pierdolę?
No.
Daj zadzwonić.
Dzwoniłeś, no cholery jasnej, ile będziesz dzwonił? Kopnięty człowieku. Już ci uderzyło.
Ale przecież chcę drzewo cholera uciąć.
No, wysrać się. Boże, jaki ty naiwny, to ja nie wiem.
Na co naiwny?
No widzisz, że ja się denerwuję, a on będzie dzwonił. Po cholerę będziesz dzwonił.
No żeby...
Wysrała się i pierwa, będzie chciała to zrobić, zetnij, możesz ty 10 razy gadać.
No dobra. Tara! Mamy chmurę?
Nie.
Ojejku, jaki strasznie trudny ten eksperyment. Coś się nam ciągle nie udaje. Dobra, to zrobimy małe czary mary. Kto umie czarować?
Ja.
No to zaklęcie proszę, Andy. No.
Czary mary, twoja stara to twój stary.
Coś widzę, że nie zadziałało. Ale...
And I'm addicted to eating mattresses.
Poczekajcie, powtórzmy to.
My name is Jennifer, and I'm addicted to eating mattresses.
Nazywam się Jennifer i jestem uzależniona od jedzenia materaców. I ona...
I like
Ona w to...
my mattress plain and straight up. I know.
Ona wcina materac, leży i se wcina materac?
Mayonnaise, butter, none of that.
Jezu.
When I found out that Jennifer eat mattresses, I was just dumbfounded. I was like, oh.
Okej, brat miał wrażenie, o co kurde chodzi, jesz materac.
It blew my mind that she did that.
<laughs> Ale spoko, jedz se materac. Jennifer codziennie je około stopę kwadratową materacu. Jest możliwe, żeby ta
Because I ate side effects of eating mattresses is gas the only one you have.
O co chodzi? Wyobraźcie sobie, że u niej nocujecie, kuźwa, to budzicie się, ona wam podbiera kawałek materaca i wcina to. Odbiło jej się materacem. W ogóle jak
Podoba. Pierdolę i mi się tu nie podoba. Ja pierdolę i mi się tu nie podoba. Mi się tu nie podoba. Mi się tu nie... Mi się tu nie... Mi się tu nie podoba.
Are you okay, dude? Are you okay?